A, a? O właśnie, z tym ciężarem rozciągnę się znacznie bardziej. Czy jestem już wyższy? Może tak. Zobaczmy. O, no nie, wciąż jestem niski. A może mam dłuższe ręce? A, a, nie nadają się do niczego. O, musi być jakiś sposób. Mam pomysł. Chodźmy do pracowni taty. Tak!
Co Tupcio kombinuje?
Nie wiem, mówi, że znalazł sposób, jak być wyższym.
Chyba nic sobie tam nie zrobi.
Nie martw się, niebezpieczne narzędzia są schowane.
Popatrzcie! Jestem wysoki jak wieża.
Tak, lecz nie wyglądasz
O, o, o!
zbyt stabilnie.
Guzik! Guzik! Nie chcę być mały! Nie chcę być mały!
O.